Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia prowadzi nas na nowo, na powrót do wieczernika. Do tego miejsca, gdzie Jezus, wstając od stołu, wprawił w zakłopotanie swoich uczniów. Przed każdym z nich ukląkł i umył mu nogi. Zbawiciel świata klęka przed stworzeniem. To musiało być doświadczenie zawstydzające. To w czasie ostatniej wieczerzy Jezus karmi swoich uczniów swoim ciałem jak chlebem. W czasie ostatniej wieczerzy poi ich swoją krwią jak winem. I w czasie ostatniej wieczerzy opowiada przypowieść o winnym krzewie. Nie jest to przypowieść wymyślona przez samego Jezusa. Pochodzi ona ze Starego Testamentu. Jezus opowiada swoją wersję, przedstawiając dalszy ciąg historii w obrazie winnego krzewu. W Starym Testamencie winnym krzewem był lud wybrany.
To alegoria cudownej historii miłości. Boga zakochanego w stworzeniu, w człowieku. Bóg wybrał szlachetną winorośl, zasadził na żyznym pagórku, wybudował wieżę, wykopał tłocznię. Winnica była obrazem i symbolem szczęścia, radości, miłości. Bóg chciał kochać, chciał być kochany, chciał, żeby Jego miłość była odwzajemniona. I kiedy czytamy księgi proroka Izajasza, Jeremiasza, Ozeasza, okazuje się, że ta cudowna historia miłości przerodziła się w tragedię. Winnica zamiast wydać owoce, wydała cierpkie jagody. W czasie męki Zbawiciel świata dostał do picia ocet ze zgniłych winogron. Ocet cierpkich słów na krzyż z nim. W Starym Testamencie historia o winnym krzewie opowiadała o miłości Boga i niewierności człowieka. Chrystus w swojej wersji opowiada o miłości Boga, która jest silniejsza od niewierności człowieka. Jezus tą przypowieść nie opowiada tylko słowami, On opowiada tą przypowieść całym swoim życiem, całą swoją osobą. To ja jestem winnym krzewem. Ja zostałem wkopany w ziemię. Ja zostałem przysypany ziemią jak w grobie i zwyciężyłem. Życie ze mnie wybuchło, eksplodowało, zmartwychwstałem. W dniu naszego chrztu każdy z nas, jak gałązka, został wszczepiony w tajemnicę paschalną Chrystusa, w Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie, w tajemnicę Jego osoby. I możemy żyć o tyle, o ile czerpiemy życiodajne siły z Niego. Jezus mówi bardzo mocne zdanie w dzisiejszej Ewangelii. Beze mnie nic nie możecie uczynić. To bardzo mocne sformułowanie. Jezus nie mówi, beze mnie możecie tylko trochę. Jezus nie mówi, beze mnie możecie niewiele. Jezus mówi, beze mnie nic. To Chrystusowe nic rodzi gdzieś w człowieku opór, wewnętrzny sprzeciw. Jakie nic? My, ludzie XXI wieku, budujemy wieżowce sięgające chmur. Nasze samoloty rozbijają prędkość przekraczającą kilkakrotnie prędkość dźwięku. Wysyłamy statki kosmiczne poza nasz układ słoneczny. Rozbijamy atomy. Jakie nic? Człowiek Pragnie samowystarczalności. To największa pokusa człowieka. Zarozumiała samowystarczalność. Niczego i nikogo nie potrzebuję. Sam jestem panem mojego życia. To jest pokusa. Ja mogę stanowić, co jest dobre, co jest złe, co jest słuszne, co jest niesłuszne, co jest prawdziwe, co jest fałszywe, a wszystko zależy od mojego odczucia. Człowiek chce być panem swojego życia w oderwaniu od relacji z drugim człowiekiem, a tym bardziej w oderwaniu od relacji z Bogiem, bo uważa, że Bóg go ogranicza. Ta samowystarczalność powoduje, że człowiek staje się coraz bardziej samotną indywidualnością, nie posiadającą żadnych więzów ze Stwórcą. Ta fałszywa samowystarczalność, autonomia ostatecznie prowadzi do zniewolenia. Tak jak w przypowieści o synu marnotrawnym, który pragnął być całkowicie wolnym i w konsekwencji stał się żałosnym niewolnikiem. Dzisiejszy świat wyrywa człowieka z jego naturalnych więzów, wyrywa człowieka z jego naturalnych relacji i przez to człowiek staje się całkowicie bezbronny, a potem usycha. Niedawno mój przyjaciel opowiadał mi interpretację Księgi Rodzaju, dzieła stworzenia. Ta myśl bardzo mnie zainspirowała. Kiedy Bóg chciał stworzyć ryby, przemówił do morza i morze zaroiło się rybami. Kiedy Bóg chciał stworzyć drzewa, przemówił do ziemi i ziemia wydała obfite plony. Kiedy Bóg chciał stworzyć człowieka, zwrócił się do samego siebie. Uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Człowiek, jego naturalnym środowiskiem jest relacja z Bogiem. Kiedy zabierzemy rybę z wody, umiera. Kiedy wyrwiemy drzewo z ziemi, usycha. Kiedy zabierzemy człowieka z relacji z Bogiem, umiera. Ta relacja z Bogiem jest życiodajna. Bez tej relacji jesteśmy niczym. Jeżeli z wody zabierzemy ryby, woda nadal jest wodą, ale ryba jest niczym. Kiedy z ziemi zabierzemy drzewa, ziemia nadal jest ziemią, ale drzewo jest niczym. Kiedy człowieka zabierzemy od Boga, Bóg jest nadal Bogiem, ale człowiek jest niczym. To największa pokusa człowieka – odrzucić Boga. Żyć tak, jakby Boga nie było, bo Bóg nas w cudzysłowie ogranicza. Nie potrzebujemy Boga, sami możemy o Bogu, o tym, co jest dobre, co złe stanowić. To wielka pokusa współczesnego człowieka. Zarozumiała samowystarczalność. Niczego i nikogo nie potrzebuję. Sam mogę decydować, co jest dobre, co jest złe. Dzisiaj wielu ludzi żyje tak, jakby Boga nie było. Bóg stał się sprawą drugorzędną, a nawet niepotrzebną. A jednocześnie każdy z nas, jak tutaj jest, ma w sobie głębokie pragnienie życia. Chcemy żyć. Chcemy żyć życiem sytym, sensownym, szczęśliwym. Nie wiem jak wy, ale coraz więcej spotykam ludzi, którzy są wypaleni, zmęczeni. Bez względu na to, jak dużo wypiją kawy, bez względu na to, jak długo śpią, coś w nich się wypaliło, złamało. Niektórzy mówią, że potrzebują urlopu, dłuższego odpoczynku, że to im pomoże. Nie, oni potrzebują relacji z Bogiem. Potrzebują tej więzi, która ożywia, tej siły, która może nas obudzić do życia, rozpalić na nowo. Dzisiejszy świat mówi, możesz żyć tak, jakby Boga nie było, to Ty jesteś Panem. Dzisiejszy świat produkuje nieustanne bodźce, które mają nas pobudzić do chwilowego życia. Tym się zajmują wielkie koncerny techniczne czy rozrywkowe, przemysłowe. Używki, narkotyki, alkohol, seks, pieniądze. To nas ma pobudzić do chwilowego życia, takiego impulsu, bo my chcemy żyć, tęsknimy za życiem, a jednocześnie dostajemy tylko substytut, protezę. Nawet armia psychologów potem nie jest w stanie sobie poradzić z depresjami, z załamaniami, samobójstwami. W Apokalipsie świętego Jana jest piękne zdanie, piękne, bo prawdziwe. Masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś martwy. To o mnie i o tobie. Masz imię najlepszy pracownik w korporacji, najlepszy informatyk, najlepszy menadżer, najlepszy sprzedawca, najlepszy, a jesteś martwy. Czujesz, że dotyka cię śmierć, że jesteś pusty, tęsknisz za życiem, chcesz żyć, a dotyka cię ból istnienia.
Masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś martwy. Bez względu na to, żebyś posiadał całą majętność tego świata, całą wiedzę i mądrość, możesz być pusty jak cymbał brzmiący. Jezus mówi, beze mnie nic nie możecie uczynić. Tu nie chodzi o jakieś moralizowanie, tu nie chodzi o jakieś pouczanie. Tu chodzi o istotę chrześcijaństwa, która polega na tym, aby przyjąć to, co Bóg daje. Bóg nie daje nam czegoś, On daje nam siebie. Co cię ożywia? Co cię inspiruje? Co cię pociąga, co cię zachwyca, fascynuje? Tu nie chodzi o jakąś ideę, o jakąś semantykę, ale chodzi o całego człowieka, o somatykę, o całego ciało. W czasie Eucharystii Bóg nie daje nam czegoś, On daje nam siebie, swoje życie. On karmi nas swoim ciałem, wszczepia nas w życie wieczne. Możesz żyć na sposób Boży. Możesz mieć w sobie życie samego Boga. Możesz żyć życiem wiecznym już teraz. W chrześcijaństwie chodzi nie o to, co ty możesz dać Bogu, ale chodzi o to, co Bóg chce dać tobie. On chce dawać siebie. On jest źródłem życia, On jest życiodajną siłą. On nas może uruchomić, rozpalić na nowo to pragnienie życia. Możesz żyć pełnią życia. Tu chodzi o nową jakość. Jakość, która pochodzi nie z tego świata. W czasie ostatniej wieczerzy, nawet w tej przypowieści, którą dzisiaj słyszymy, Jezus wielokrotnie powtarza jedno słowo. Trwajcie. Wytrwajcie. Tam jest greckie słowo meno, które można przetłumaczyć zamieszkajcie w doświadczeniu mojej miłości. Nie dajcie się wyprowadzić z tego, że jesteście kochani. Nie dajcie w sobie zagłuszyć tej prawdy o miłości mojej do was. Ktoś może powiedzieć, no przecież nie ma nic prostszego, niech Pan Bóg chce, niech mnie kocha. No nie ma nic prostszego, no kochaj mnie, Panie Boże. Tylko to słowo Pana Boga, Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy tak wielokrotnie powtarzane, staje się jasne wówczas, kiedy uświadomimy sobie, do kogo Jezus to mówi. Przy stole siedzi Piotr, który za kilka godzin powie, nie znam tego człowieka. Zaprze się swojego mistrza. Jezus mówi do Piotra, Piotr, nie zwątp w to, że jesteś kochany. Przy stole siedzi Judasz, który za 30 srebrników sprzeda Jezusa. Jezus mówi, niech twoja słabość nigdy nie wyprowadzi cię z doświadczenia, że ja ciebie kocham.
Przy stole siedzą apostołowie, którzy jak tchórze pouciekają spod Golgoty. Jezus mówi, panowie, nie ma takiej sytuacji w waszym życiu, która mogłaby spowodować, że przestanę was kochać. Nie zwątpcie w moją miłość. Te słowa mówi dzisiaj Jezus do mnie i do ciebie. Trwaj, wytrwaj, zamieszkaj w moim doświadczeniu mojej miłości. Niech żadna choroba, żaden grzech, żadna słabość, żadna samotność nigdy cię nie wyprowadzi z tego doświadczenia, że jesteś kochany. Nie ma takiej sytuacji w twoim życiu, że ja przestanę ciebie kochać. Nawet jeżeli są w twoim życiu takie chwile, że wydaje ci się, że wszystko ci się wali na głowę, że wszystko nie ma sensu. Nie daj się wyprowadzić z tego doświadczenia, że jesteś kochany. I po to tu jesteśmy. Bóg mówi do mnie i do ciebie. Trwaj, wytrwaj, zamieszkaj w tym doświadczeniu bycia kochanym, bo tylko człowiek, który czuje się kochany, doświadcza miłości, sam może kochać, sam może owocować. Wszystko, co posiadamy, kim jesteśmy, pochodzi od Niego. Bez Niego jesteśmy tymi, którzy uważają, że jesteśmy zarozumiałymi, samowystarczalnymi stworzeniami. Bóg w tej Eucharystii chce nas na nowo uruchomić, ożywić. Nawet jeżeli ci się wydaje, że jesteś martwy, że jest w tobie jakaś śmierć. Chrystus mówi, podejdź, nakarm się mną, doświadcz życiodajnej siły, która jest tylko we mnie, w nikim innym. I o takie doświadczenie, doświadczenie Paschy, przejścia ze śmierci do życia. Dzisiaj się módlmy. Amen.